Cześć, dziś dzielenie wielomianów, ale zanim przejdziemy do dzielenia wielomianów, pokażę Ci, jak dzielić pisemnie. Przypomnimy sobie, jak dzielić pisemnie na liczbach i zapiszemy sobie po kolei działania, które wykonujemy, żeby móc sobie pomóc przy dzieleniu wielomianów, bo schemat jest tak, taki sam. I zaczynamy. Na przykład weźmy czterysta czterdzieści osiem. Podzielimy to sobie na cztery. To mam nadzieję, że pamiętasz, że po kolei sprawdzamy, ile w czwórce mieści się czwórek, czyli innymi słowy dzielimy cztery na cztery i zapisujemy wynik. cztery podzielić na cztery to jeden, czyli pierwsze co zrobiłam to dzielenie. Ok, teraz drugie. Drugie co robię, to mnożę ten wynik, który otrzymałam, przez dzielnik, czyli jeden razy cztery to cztery, czyli dalej było mnożenie. Warto sobie to zapisywać, bo ten schemat nam się później przyda. Dalej cztery będę odejmowała, czyli zmieniam znak tej liczbie, inaczej mówiąc. Zmiana znaku. I teraz czwarte, to już będę dodawała czy odejmowała, zależy jak na to spojrzycie, bo jeśli popatrzycie, że to jest po prostu znak przeciwny, no to tu moglibyśmy napisać dodawanie, ale jeśli popatrzycie, że to jest po prostu odejmowanie od razu, no to piszemy jako odejmowanie. Ja po prostu tak dla bezpieczeństwa napiszę, że wykonujemy działanie. Wykonujemy działanie. cztery odjąć cztery to jest zero i piąteczka, spisujemy następną liczbę. Spisujemy następną cyfrę. Następną cyfrę. Spisujemy w naszym przypadku czwórkę. I znowu wracamy do pierwszego, czyli cztery podzielić na cztery to jeden, jeden razy cztery to cztery. Odejmujemy, bo zmieniamy sobie znak, zero i spisujemy kolejną, czyli ósemkę. I znowu, zobaczcie, wracam do jedynki, czyli dzielenie osiem podzielić na cztery to dwa, mnożenie dwa razy cztery osiem, zmiana znaku, osiem odjąć osiem zero i już nie idę do piątego, bo nie mam czego spisywać. I teraz pokażę, jak to będzie działało z wielomianem. X do trzeciej minus dwa x kwadrat dodać trzy x minus cztery. I ten wielomian mam podzielić przez x dodać dwa. I zaczynam dokładnie tak samo jak w dzieleniu pisemnym na liczbach. Pierwsze co to dzielę, czyli dzielę pierwsze przez pierwsze.
Czyli x do trzeciej dzielę przez x. Jeśli nic nie ma żadnej potęgi, to wiem, że jest pierwsza potęga, a w dzieleniu odejmuje się wykładniki. Czyli x i trzy odjąć jeden to mamy dwa. Czyli wynik, który wpisujemy do góry, jest x kwadrat. Przechodzę do punktu drugiego, czyli do mnożenia. I mnożę sobie ten mój x kwadrat przez x, a potem też muszę ten mój x kwadrat przez tą drugą liczbę, bo przecież nie miałam dzielić tylko przez x, tylko przez x dodać dwa. Czyli x kwadrat razy x to jest x do trzeciej. Zmieniam znak. X kwadrat razy dwa to jest dwa x, ale muszę zmienić znak, czyli piszę minus, kreseczka. Wykonuję działanie, czyli x do trzeciej odjąć x do trzeciej. Tu nic nie mam i od razu Wam powiem, że tu powinno Wam się to zawsze zredukować. Jeśli się nie zredukuje, to coś zrobiliście nie tak, pewnie zapomnieliście o zmianie znaku. Minus dwa x kwadrat, oj tutaj zjadłam kwadrat. Minus dwa x kwadrat odjąć dwa x kwadrat, czyli pożyczyłam dwa x kwadrat i jeszcze pożyczyłam dwa x kwadrat, czyli pożyczyłam cztery x kwadrat. I spisuję następną cyfrę, czyli punkt piąty w naszym schemacie, czyli dodać trzy x. I zaczynam od początku. Biorę sobie minus cztery x kwadrat i dzielę przez x. Czyli minus cztery x kwadrat. Nie musicie tego na boku pisać. Ja to zapisuję, żeby każde, dla każdego to było jasne. X do pierwszej, minus cztery i teraz mam x do drugiej, podzielić przez x do pierwszej, to po prostu x. I zapisuję u góry ten wynik, minus cztery x. Przechodzę do punktu drugiego, czyli sobie mnożę. Minus cztery x po kolei przez x, oj, może tu zaznaczę tak, po kolei przez x i później przez dwójkę. Minus cztery x razy x to jest minus cztery x kwadrat, ale pamiętam o zmianie znaku, więc będę miała plus. I minus cztery x razy dwa to jest minus osiem x. Pamiętam o zmianie znaku, czyli będzie plus. Kreska i wykonuję działania, które widzę. Czyli minus cztery x kwadrat plus cztery x kwadrat, no to mi się redukuje, już nic nie mam. trzy x dodać osiem x to jest jedenaście x. Przechodzę do punktu piątego, czyli spisuję następną cyfrę. U nas to jest minus cztery. I wykonuję znowu to samo, czyli wracam do jedynki. Wykonuję dzielenie. jedenaście x przez x. Tak, znowu przez tą pierwszą, cały czas, to się nigdy nie zmienia. To jest po prostu jedenaście. Na plusie, nie było znaku ujemnego. I znowu wymnażam jedenaście razy x i jedenaście razy dwa. jedenaście razy x to jest jedenaście x.
Zmiana znaku, czyli minus. jedenaście razy dwa to jest dwadzieścia dwa. Zmiana znaku, czyli minus dwadzieścia dwa. I sobie to odejmuję w tym przypadku, a tu będę dodawała. jedenaście x odjąć jedenaście x to nie mam nic. Minus cztery i minus dwadzieścia dwa to muszę dodać, bo po prostu powiększacie sobie długi. Czyli pożyczyliście już łącznie dwadzieścia sześć. I to, co otrzymaliśmy na dole, to jest reszta. Wynikiem jest ten wielomian, który jest u góry. I my możemy sobie tak końcowo zapisać, że ten nasz wielomian, który mieliśmy na początku, x do trzeciej minus dwa x kwadrat plus trzy x minus cztery, moglibyśmy zapisać jako wynik, który mieliśmy, czyli x kwadrat minus cztery x plus jedenaście razy to, przez co dzieliliśmy, czyli x plus dwa. Dlaczego w ten sposób? Tu wrócę do tego działania po lewej stronie, do tego dzielenia. Zobaczcie, że czterysta czterdzieści osiem to by było sto dwanaście razy cztery. Ok, dlatego mogę to w ten sposób zapisać też w wielomianie. Ale tu miałam jeszcze resztę, czyli muszę zapisać odjąć dwadzieścia sześć. I w ten sposób mogłabym zapisać ten mój pierwszy wielomian. Teraz przejdziemy do drugiego wielomianu, czyli do podpunktu B. Mamy wielomian minus dwa x do czwartej, dodać trzy x kwadrat plus sześć i dzielimy go przez x minus trzy. Spróbujcie już sami, jak czujecie się na siłach, jeśli jeszcze nie, to razem ze mną albo zatrzymujcie w trakcie, żeby się wszystko wyjaśniło. Zaczynamy od pierwszego punktu. W pierwszym punkcie co mieliśmy? Dzielenie. Zaczynam. Minus dwa x do czwartej dzielę przez x. Minus dwa x do czwartej dzielę przez x. Do pierwszej oczywiście, czyli minus dwa x do trzeciej. I taki wynik piszę u góry. Minus dwa x do trzeciej. Punkt drugi to było mnożenie, czyli po kolei wymnażam sobie ten wynik, który zapisałam u góry, przez te moje dzielniki. Czyli minus dwa x do trzeciej razy x to by było minus dwa x do czwartej, ale pamiętam o zmianie znaku, czyli jest plus. Warto zerkać sobie na ten schemat, który zapisaliśmy. Kolejne, minus dwa x do trzeciej razy minus trzy, miałabym sześć x do trzeciej, ale muszę zmienić znak, więc piszę minus. No i wykonuję działanie. Minus dwa x do czwartej, dwa x do czwartej, tu nic nie będę miała. I teraz zobaczcie tu, bo to jest miejsce, w którym bardzo często popełniamy błędy, bo się tego nie spodziewamy.
Zobaczcie, jaki tu jest stopień. Tu jest stopień trzeci, a tu jest stopień drugi. My tego dodać nie możemy. To są dwa, dwie inne rzeczy. Wtedy zapisujemy to po prostu stopniem. Minus sześć x do trzeciej, bo on ma wyższy stopień, więc piszemy jako pierwszy, dodać trzy x kwadrat i wtedy nie musimy spisywać następnego. Jeśli bardzo chcecie, możecie, ale nie polecam, bo to jak są trzy elementy, to już zawsze jest później trudniej. Chyba że komuś zależy, to, to też będzie ok, nie będzie to błędem. I idę do pierwszego. Znowu dzielę pierwsze przez pierwsze, czyli minus sześć x do trzeciej przez x do pierwszej, minus sześć x kwadrat. I to zapisuję sobie u góry. Punkt drugi, mnożę po kolei, czyli już nie sprawdzam, jeśli chodzi o tą minus trójkę, po prostu już mnożę po kolei. Minus sześć x kwadrat razy x i minus sześć x kwadrat razy minus trzy. To mamy minus sześć x do trzeciej, ale zmieniam znak, więc plus. I minus sześć x kwadrat razy minus trzy, to już by był plus osiemnaście x kwadrat, ale ja muszę zmienić znak, więc będzie minus. Pierwsze mi się zredukuje. Tu miałam trzy x kwadrat i zabieram osiemnaście x kwadrat. To mam na minusie piętnaście x kwadrat. I teraz spisuję kolejną cyfrę, czyli plus sześć, bo tego jeszcze nie używałam, tej, tej cyfry jeszcze nie brałam. Wracam do, do punktu pierwszego, czyli dzielimy minus piętnaście x kwadrat dzielę przez x, czyli mam minus piętnaście x. Zapisuję sobie i znowu mnożę, tak? Czyli znowu wracamy do punktu drugiego. To jest cały czas tak samo. Jeśli już załapiecie schemat, to już pójdzie. Minus piętnaście x kwadrat, jeśli wymnożę sobie przez tego x. A dalej muszę pamiętać, że muszę zmienić znak, więc robię plusa. I mnożę minus piętnaście x tą górę przez minus trójkę tą. Miałabym wtedy na plusie, ale będę musiała zmienić znak, więc będzie minus czterdzieści pięć. Kreska i zobaczcie, tu znowu się zredukuje, czyli tu nic nie piszę i mam tak, pożyczyłam czterdzieści pięć złotych, oddałam sześć. To jeszcze jestem na minusie trzydzieści dziewięć złotych. Xów już nie ma, więc to jest moja reszta. Od razu Wam powiem, że reszta musi być stopnia przynajmniej o jednego mniej niż tutaj. Tak? Czyli niż wasz dzielnik. Więc zapamiętajcie, jak tu by był jeszcze x albo x kwadrat, to wtedy trzeba liczyć dalej. A jak już nie ma, to, to zostawiamy. Czyli nasz wielomian, ten minus dwa x do czwartej plus trzy x kwadrat plus sześć, mogłabym zapisać jako wynik, czyli minus dwa x do trzeciej minus sześć x kwadrat minus piętnaście x razy to, przez co dzieliłam, czyli mój dzielnik, i dodać moja reszta, czyli minus trzydzieści dziewięć w naszym przypadku.
Ok, i tak wyglądałby nasz wielomian, gdybyśmy go podzielili przez x minus trzy. I jeszcze ten trzeci wielomian, podpunkt C, tam mieliśmy, a ja może od razu już napiszę, jak wyglądał ten przykład. Się cofnę, dwa x do czwartej minus trzy, ok, dwa x do czwartej minus trzy x do trzeciej tam było, odjąć pięć x plus dwa i to mamy podzielić przez x kwadrat plus x. W jednym nawiasie, w drugim nawiasie. Zaczynamy dokładnie tak samo. Czyli dzielimy sobie dwa x do czwartej przez x do drugiej. Liczb nie było, więc zapisuję dwójkę. X do czwartej podzielić przez x do drugiej to jest x do drugiej. Punkt drugi wymnażam. dwa x kwadrat razy pierwsze, czyli razy x kwadrat. To mamy dwa x do czwartej, zmiana znaku. Będzie minus. Teraz dwa x kwadrat razy ten x, czyli dwa x do trzeciej, zmiana znaku, czyli minus. Pierwsze się skróci. Minus trzy x do trzeciej minus dwa x do trzeciej to jest minus pięć x do trzeciej. I punkt piąty spisuję kolejną cyfrę, to jest minus pięć x. Ok, znowu do pierwszego. Dzielę minus pięć x do trzeciej przez x kwadrat. Liczby nie miałam, czyli to jest minus pięć. X do trzeciej podzielić na x kwadrat to x. No i mnożę znowu najpierw przez pierwsze. Minus pięć x razy x kwadrat to by był minus pięć x do trzeciej, ale zmieniam znak, czyli piszę plus. I mnożę jeszcze przez x. Miałabym minus pięć x kwadrat, muszę zmienić znak, piszę plus. I wykonuję działanie. Minus pięć x do trzeciej, x do trzeciej, pięć x do trzeciej tu się skraca. I tu znowu ta sytuacja co przedtem. Zobaczcie, że są inne stopnie. Tu jest drugi stopień, a tu jest pierwsza potęga, więc my to tylko możemy obok siebie napisać. I przejść znowu do dzielenia. pięć x kwadrat dzielę przez x kwadrat, otrzymuję piątkę na plusie. pięć x kwadrat razy pięć razy x, pięć x razy x kwadrat to jest pięć x kwadrat. Zmieniam znak. pięć x razy, pięć razy x to jest pięć x. Zmieniam znak, czyli minus pięć. Skraca mi się, a minus pięć x i minus pięć x to jest minus dziesięć x.
Już więcej nie mam co zrobić. Mogę jedynie spisać oczywiście resztę, następną liczbę, bo jeszcze nie wykorzystałam, czyli plus dwa, ale nie dzielę już dalej. Dlaczego? Bo tu miałam x kwadrat, a x nie jestem w stanie już podzielić przez x kwadrat, bo jest, ma mniejszy stopień, więc dalej nie wykonuję działania, to już jest moja reszta. Czyli wielomian ten mój początkowy, dwa x do czwartej minus trzy x do trzeciej minus pięć x plus dwa, mogę zapisać jako ten wynik, czyli dwa x do kwadratu minus pięć x plus pięć razy dzielnik, czyli x kwadrat plus x, dodać moja reszta, czyli minus dziesięć x plus dwa. Tyle na dziś. Dziękuję Wam bardzo i zapraszam na kolejne lekcje.